Witajcie, z tej strony Maciek i Klocki, a dzisiaj przyjrzymy się prototypowemu niemieckiemu superczołgowi z okresu drugiej wojny światowej. Panzer Maus ósemka. Były dwa takie superczołgi, później przejęte przez Armię Czerwoną i chyba tak to wszystko poklejono z dwóch egzemplarzy, że stoi to nadal w jednym z podmoskiewskich muzeów. Bardzo ciekawa sprawa. No i zobaczcie, jak to się wszystko prezentuje, ile mamy tutaj detali, jakieś deski kreślarskie, no i możemy sobie zdjąć te pokrywy, żeby zajrzeć do środka. To jest naprawdę przepotężny pojazd, trzydzieści dziewięć centymetrów długości, skala jeden do dwudziestu ośmiu. No i sześćset złotych, tyle mniej więcej to kosztuje za tysiąc sześćset siedemdziesiąt pięć klocków. Oj, drogo, drogo, ale zobaczymy, czy warto. Ruszajmy. No, słuchajcie, wielkość, grubość, a także ciężar tego pudła to już nie są przelewki. Tutaj można się przyjrzeć odnośnie technikaliów tego pojazdu, jak to wyglądało. sto osiemdziesiąt osiem ton wagi. Przecież to jest jakiś kosmos. Mamy także zdjęcie oryginału. Być może ono powinno być nieco większe, żebyśmy dali radę się lepiej przyjrzeć. Z drugiej strony tyle tutaj rzeczy się otwiera, zsuwa i tak dalej, że projektanci pudła prawdopodobnie to chcieli wyeksponować. I te minifigurki, szalony inżynier, mechanik, spawacz, tutaj jeszcze jest ten cały Ferdynand, a także jakiś generał. Świetnie, no chyba będziemy dużo chwalić. Najpierw przetnijmy te plomby. Tutaj tym razem wybrałem, powiedzmy, nóż taki bardziej związany z rzeczywistością. To dało radę wykorzystać jako bagnet. No i zobaczmy, czy teraz wszystko już sprawnie zejdzie, pójdzie i będziemy mogli się przyjrzeć elementom. Tak, nadzwyczaj dobrze to poszło. I to jest zestaw limitowany, czyli powinien być certyfikat prezesa. Zobaczymy, jak to pakują, bo jeszcze nie miałem przyjemności czemuś takiemu się przyjrzeć. Czy w pudle coś zostało? Ano nie. To rzucam tam gdzieś za siebie. A, pudło jest wielkie, więc trzeba się trochę nagimnastykować. Dużo szarego budulca, to na pewno. I tutaj się nie spodziewajcie speedbuildu. W przypadku tych klocuchów od COBI trzeba być bardzo uważnym, bo tam jest kilka typów skosów i tego typu przygody. Można się innymi słowy łatwo pomylić, ale widzę, że te worki są wypchane. Trochę tam w środku folii oczywiście się znajduje, ale te gąsienice, te pociski, przecież to jest świetne. No, można sobie wyciągnąć tam na pewno też um, silnik, także ho, ho, ho. Czekam na to budowanie i dobrze, że mam dzisiaj trochę czasu i pewnie na dzisiejszym posiedzeniu to się nie skończy. Zobaczcie, tutaj są reklamy także innych czołgów, a także tych pojazdów i one mi się strasznie podobają. Kilka mam już w swojej kolekcji i kiedyś będziemy to pokazywać, ale z COBI jestem ostrożny i po prostu No wiecie, duńska marka ma pierwszeństwo, jednak warto się przyglądać temu, co dostajemy od polskiego producenta. I zobaczcie, mamy tutaj tą nadrukowaną plakietkę z numerem. Mój model jest siedemset dziewięćdziesiąty piąty i jest certyfikat autentyczności. Fajnie. Aha, to nie, to podpis prezesa chyba nie tutaj, aczkolwiek jest C E O. No i to chyba po prostu nie jest jakiś nadruk, tylko prawdopodobnie on się tutaj autentycznie podpisał. Ciężko to stwierdzić, ale ja chcę w to wierzyć. No powiem wam, nie spodziewałem się tego, że w koszulkę ładnie załadują. Jestem pełen wrażenia, pełen uznania. O, tak się mówi. <laughs> Zobaczcie, już gubię język. Nie będę tego teraz w koszulkę ponownie wrzucał, tylko po prostu idę budować. Mało co jesteśmy w stanie po tych elementach tutaj zobaczyć, ale jak to już będzie zbudowane, no to myślę, myślę, że będzie dobrze. <laughs> Lecę. No i mamy to, prototypowy superczołg ukończony. Bestia zajęła mi około pięciu sześciu godzin, ale to głównie dlatego, że jednak tych szarych elementów jest tutaj sporo i nie warto się śpieszyć. Zerknijcie, jak względem całości maciupeńka jest minifigurka. No to jest właśnie superczołg. Zacznijmy od podstaw. Oczywiście wieża jest ruchoma, trzysta sześćdziesiąt stopni, chociaż wiadomo, mi tam z tyłu przeszkadza nieco tło, ale uwierzcie mi, wszystko się zgadza i można sobie delikatnie manipulować lufą, łącznie z takimi absurdalnymi wartościami. Niestety ona łatwo odpada, ale jeżeli ten model stoi na półce, to nie jest to wielki problem. No i wrzućmy sobie całą konstrukcję na obracarkę, bo ona jest tego warta. Bardzo majestatyczny czołg. No i być może na górze jest nieco zbyt dużo tych otworów wentylacyjnych, ale przynajmniej coś się dzieje. Sam kadłub, ta cała geometria to jest po prostu idealnie odwzorowane. Z tyłu jakiś zbiornik, dostajemy wiele takich nadrukowanych elementów. Zerknijcie tam na górę. No, są i włazy, i jakieś, powiedzmy, namiastki peryskopów, wizjerów i tak dalej, i tak dalej. Po bokach zapasowe ogniwa gąsienic i jakieś przewody, być może co by zatankować całą tą bestię. Ileż ona paliwa pożera. Ale otwórzmy sobie to wszystko i zerknijmy tak bardziej detalicznie, no bo tak jak mówię, to jest coś nieprzeciętnie udanego. W przeszłości zdarzały się uzasadnione narzekania, że oprócz czołgu czy też innego pojazdu właściwie niczego w tym zestawie nie było, a tutaj jest wręcz przeciwnie. Dostajemy drabinę, co by łatwo dostać się na pokład. Jest stół kreślarski i zobaczcie, są jakieś dokumenty, są jakieś schematy, fragmenty jakby gąsienicy, narzędzia, amunicja, a także nieco inny, ale podobny motyw na takiej desce kreślarskiej, na jakiejś drewnianej tablicy. To mi się podoba. Takie nadruki są bardzo cenne i pożądane przez kolekcjonerów. I tutaj jest jeszcze podstawka na silnik. No to wydobądźmy go ze środka. Gdzieś tutaj trzeba odchylić wieżę.
No i podciągamy tą pokrywę na przodzie. Piękna rzecz, tysiąc dwieście koni mechanicznych. Aż szkoda, że nie dostaliśmy dwóch silników i jeden wtedy byłby w środku, a drugi na takiej podstawce. I tak nie będę się czepiał, bo jest naprawdę fantastycznie. A tutaj ta podkładka, ta płytka z informacją, że mój model jest siedemset dziewięćdziesiąty piąty. No cudo! Podobają mi się te produkty premium od COBI. Rozpoczynamy naszą bardziej szczegółową podróż od wieży i zobaczcie, muszę Wam udowodnić, że trzysta sześćdziesiąt stopni ruch jest tutaj możliwy. Fajne elementy tutaj przy wykończeniu i w ogóle całkiem ładna bryła, takie spadziste płyty pancerza. Gdzieś coś czytałem, że także z tyłu tego czołgu miał być zamontowany miotacz ognia, ale to wiecie, są takie niepotwierdzone informacje, jak to w przypadku prototypów. No i wyciągnijmy naszego minifiga. Włazy ok, chociaż trochę tutaj ta góra schodzi, odpada, szczególnie o, w tym miejscu. Nie jest to jednak najgorsze rozwiązanie, tym bardziej, że w środku jest nieco mało miejsca, tylko łysol na siedząco mi się zmieścił. No właśnie, bo nie mamy tutaj takiej klasycznej załogi, a raczej inżynierów i cały zespół techniczny. A w środku jest magazyn na amunicję, zarówno tą większego kalibru, jak i mniejszego. No i tutaj wprowadza się pocisk. Jest również system, co by to wszystko obsłużyć, bo stanowisko kierowcy jest tam niżej. Okej, bardzo ładnie to wszystko zrobiono, aczkolwiek wieża mogłaby być delikatnie wyższa, żeby każda z minifigurek tutaj nam się wmieściła. I tak tego miejsca jest dosyć sporo, bo moglibyśmy załogę tutaj też ulokować. Całkiem, całkiem dobrze to wygląda. No i od góry z tej perspektywy też widać, ile tych otworów wentylacyjnych nam zaproponowano. Całkiem, całkiem nieźle. No, jeżeli chodzi o technikalia, to dotarłem do takich informacji, że ta większa lufa, to większe działo to jest sto dwadzieścia osiem milimetrów, a mniejsze siedemdziesiąt pięć. No, przepotężna siła ognia. Zwróćcie uwagę, jak duże, wręcz olbrzymie są te fartuchy chroniące gąsienice od boku. Prace konserwacyjno-serwisowe musiały być piekielnie trudne. Zresztą w sposób specyficzny montujemy te ogniwa, dlatego że tutaj tylko z jednej strony dotykają one kółek. Tam po drugiej stronie musimy je wsunąć w podłużny otwór. Zobaczcie, jak głośno porusza się ten czołg. A? Na szczęście jednak nic się nie blokuje i ta jazda jest przyjemna. Ja tutaj mam bardzo specyficzne tło fotograficzne, ale po dywanie jakby jest to nieco cichsze i bardziej przyjemne. Okej, no ten czołg nie byłby aż tak specyficzny, gdybyśmy nie mogli się dostać do środka. Najlepiej tutaj sobie właśnie to wszystko dźwignąć. Zresztą bardzo ładnie wykonano ten element. No i mamy tutaj jakieś takie powiedzmy, wypukłości na tym korpusie, co by się schronić, co by wyciągnąć łepek i rozejrzeć się naokoło. Są też jakieś narzędzia, no a w środku zbiorniki, system chłodzenia, chyba jakieś race tutaj po drugiej stronie. I wydaje mi się, że jakbyśmy chcieli mechanicznie obrócić tą wieżę, to tutaj też jest odpowiedni taki potężny kołowrotek, właściwie złota śruba. Kilka złotych elementów tutaj mamy, a to bez wątpienia są pojemniki, zbiorniki na paliwo. No i tutaj jeszcze z tyłu dalibyśmy radę ściągnąć tą płytę, chociaż jak widać wieża trochę nam przeszkadza. No i mamy dalsze zbiorniki. Ładnie to się prezentuje. To jest pierwszy tego typu czołg, który ja mam w swojej kolekcji, który możemy w całości rozebrać, jeżeli chodzi o górne płyty pancerza, no i popatrzeć, co jest w środku. Pod względem zabawy to otwiera naprawdę fajne możliwości. Dosyć słabo tutaj jest zamontowany ten zbiornik, bo właściwie wystarczy to ruszyć, gdzieś tam przypadkowo popchnąć i już mamy, powiedzmy, go odczepionego od całej konstrukcji. Tutaj są jeszcze jakieś zaczepy, co by podnosić te tylnie elementy. Ładnie to wszystko zostało zrobione, nie ma co. Bycie oko w oko, a właściwie oko w lufę z tym czołgiem jest dość niekomfortowe, sami przyznacie. Tutaj od przodu warto zwrócić uwagę, że mamy światła i jeszcze muszę Wam pokazać, jak to jest wszystko pomontowane, bo odpowiednio pod takimi ciekawymi kątami, ciekawe techniki konstrukcyjne tutaj użyto, żeby to wszystko było wzajemnie przyblokowane. O, musiałem przez chwilę spojrzeć, jak to dokładnie tutaj wykonano. Musimy podhaczyć taką płytkę, następnie tutaj ją przyblokowujemy, to zdejmujemy i wrzucamy tam właśnie w tej kolejności cały przód. I teraz dopiero elementy z tym skosem pozwalają nam to idealnie przytrzymać. No tutaj jest naprawdę wysoki kunszt, czasem tylko te płytki trochę nam chodzą, odczepiają się, ale to nie jest wielki problem. Pod kątem właśnie tej geometrii, no to korpus strasznie mi się podoba i jest dużo rzeczy, dużo się dzieje właśnie na górze. Fajnie, że to nie jest taka po prostu czysta bryła, jak w poprzednich wersjach tego czołgu. No, muszę Wam powiedzieć, że pod kątem minifigurek limitowana wersja Mausa jest naprawdę satysfakcjonująca. Kogo my tutaj mamy? Szalonego, łysego naukowca. Dalej główny inżynier Ferdynand. Niestety te figurki będą się przewracać, dlatego że nogi są raczej liche. Wystarczy drobne przesunięcie na przykład w biodrach i środek ciężkości jest zaburzony, ale na szczęście minifigurki zazwyczaj wczepiamy w płytki konstrukcyjne. Następnie mamy generała i zwróćcie uwagę, jakie tutaj są szczegóły, ordery, no i ta czapka plus monokular. Świetnie! Jeżeli chodzi o dalsze postacie, widzę tutaj prawdopodobnie spawacza. Ma takie charakterystyczne okulary.
I dosyć mocno przybrudzony strój oraz jest mechanik, który ma zdejmowalne słuchawki. O, tak to się prezentuje. Ciekawy element i tylko wielka szkoda, że żadna z tych postaci z tyłu nie jest nadrukowana. Jakby to poprawili, to byłoby naprawdę topowo. I też zwróćcie uwagę, tutaj mamy zdejmowalne buty. Po prostu możemy sobie zdecydować, że taki szalony naukowiec ma być wyższy i wtedy stosujemy te buty oficerskie, które ma generał. No to jest naprawdę coś ciekawego. I ja tylko czekam, aż będą jeszcze grubsze figurki, chudsze i tak dalej. A wiem, że w uniwersum COBI takie rzeczy występują, więc szkoda, że trochę bardziej jeszcze zróżnicowane nie są te postacie. Ale i tak pod kątem nadruków wydaje mi się, że jest fajnie. I trochę komiksowo, i trochę realistycznie. Nie mam żadnych wątpliwości. Mamy przed sobą jeden z ciekawszych zestawów od COBI, ale też sama konstrukcja, która została tutaj odzwierciedlona, jest niesłychanie ciekawa. Czy wy wiecie, że jeżeli chodzi o silnik, trzeba było tutaj zamontować jednostkę z łodzi torpedowej? Takie to było monstrum. Ciekawa historia, ciekawe wykonanie, ciekawe minifigurki, więc musimy mieć świetny efekt końcowy. Zobaczcie, jak tutaj drobiazgowo to wszystko pobudowano, żeby jak najmocniej, jak najlepiej odzwierciedlić realny kształt tego fartucha. Świetnie. No i moja ocena końcowa trochę zależy od jednak nieco wysokiej ceny, bo pamiętajcie, za takie pieniądze, no to można już nie jedną rzecz kupić. sześćset złotych, pewnie będzie jakaś promocja, jest również ta wersja nielimitowana, ale ma dużo słabsze minifigurki. Dlatego moja ocena końcowa wydaje mi się, że dziewięć minus na dziesięć jest odpowiednia. Niektóre rzeczy dosyć słabo tam są przymontowane, ale to nie jest wielki problem tego modelu, tym bardziej jeżeli ktoś dorosły po prostu wystawi to sobie na półkę i cieszy tym oczy. No, nieprzeciętna rzecz i piszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie, czy jeszcze więcej ciekawych czołgów na kanale, czy odpuszczać temat. Hejo!